Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że życie twoich marzeń może być na wyciągnięcie ręki, ale może nie działasz tak, jakby już było twoje? Wydaje się to sprzeczne, prawda? W końcu jak działać, jakbyśmy już przeżywali coś, co jeszcze się nie wydarzyło? Ale oto sekret, który wielu ignoruje. Twoja rzeczywistość jest kształtowana przez to, jak myślisz, czujesz i działasz. Tak, dobrze przeczytałeś. Prawdziwa transformacja zaczyna się, gdy zdecydujesz się dostosować swój umysł, emocje i działania do tego, czego pragniesz. Jeśli chcesz przyciągnąć dobrobyt, radość i sukces, musisz zacząć zachowywać się tak, jakbyś już był otoczony tymi rzeczami. W tym filmie odkryjemy, jak ta zmiana postawy, oparta na naukach Joe Dispenzy, może być kluczem do stworzenia życia, o którym zawsze marzyłeś. Przygotuj się na odkrycie, jak prosta zmiana zachowania może otworzyć drzwi do nowej rzeczywistości i co możesz zrobić od teraz, aby rozpocząć tę transformację. Manifestowanie życia swoich marzeń nie jest abstrakcyjnym pojęciem, ale codzienną praktyką, która wymaga zaangażowania i świadomości. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z pewnością, że już żyjesz w rzeczywistości, którą zawsze chciałeś. Co zmieniłoby się w twojej postawie? Jak byś się zachowywał? Prawda jest taka, że działając, jakbyś żył swoim wymarzonym życiem, wysyłasz wszechświatowi potężny komunikat: jestem gotów na przyjęcie. Ten prosty akt wiary, że już posiadasz to, czego pragniesz, tworzy nieodpartą energię, która przyciąga doświadczenia, ludzi i możliwości zgodne z tą nową rzeczywistością. Nie chodzi tylko o pozytywne myślenie, ale o dostosowanie swojego wewnętrznego stanu do swoich największych aspiracji. Kiedy działasz z pewnością i wdzięcznością, nawet jeśli zewnętrzne okoliczności nadal nie odzwierciedlają twoich pragnień, otwierasz drogę do manifestacji obfitości i sukcesu w swoim życiu. Kiedy internalizujesz tę ideę, zaczynasz dostrzegać, że każda myśl, emocja i działanie, które emanujesz, działa jak magnes, przyciągając doświadczenia, które rezonują z tą częstotliwością. Pomyśl o tym, czego najbardziej pragniesz, czy to kariera marzeń, miłość, czy życie pełne spokoju i satysfakcji. Teraz zapytaj siebie, jak wyglądałby twój dzień, gdyby to już było rzeczywistością? Może zaczynałbyś dzień od uczucia wdzięczności, ubierałbyś się staranniej lub interagowałbyś z ludźmi wokół siebie z większą pewnością siebie. Sekret tkwi w życiu tą wersją siebie teraz, zamiast czekać na zmianę okoliczności. Im więcej praktykujesz tę mentalność, tym bardziej twoje myśli przyzwyczajają się do tej nowej rzeczywistości, czyniąc ją nieuchronnie twoją. Na przykład, jeśli twoim marzeniem jest sukces zawodowy, zacznij zachowywać się jak osoba, którą wizualizujesz na tym stanowisku. Ubieraj się, jakbyś szedł do pracy marzeń, mów z pewnością siebie i staraj się zdobyć umiejętności, które uważasz za potrzebne do osiągnięcia tej pozycji.
Ta praktyka nie tylko zmienia sposób, w jaki siebie postrzegasz, ale także sposób, w jaki widzą cię inni, przyciągając możliwości, które wcześniej wydawały się odległe. Moc umysłu jest imponująca i, działając, jakbyś już żył życiem swoich marzeń, zaczynasz wibrować na częstotliwości, która przyciąga do ciebie tylko to, co najlepsze. Pamiętaj, manifestacja zaczyna się w umyśle, ale jest realizowana poprzez twoje działania. Wiara jest siłą napędową stojącą za wszystkim, co przyciągasz w swoim życiu. Jeśli wierzysz, że masz nieskończony potencjał, ta wiara staje się rzeczywistością. Jeśli natomiast wierzysz, że jesteś ograniczony, uwięziony w okolicznościach, których nie możesz zmienić, to również stanie się prawdą. Ludzki umysł jest niezwykle potężny, a przekonania, które pielęgnujesz, determinują doświadczenia, które przeżywasz. Wizualizując życie swoich marzeń w żywych detalach, trenujesz swój umysł, aby zaakceptował tę wizję jako absolutną prawdę. Wyobraź sobie uczucie wolności, sukcesu i szczęścia, które doświadczałbyś żyjąc tym życiem. Poczuj to teraz, ponieważ im bardziej realne będzie to w twoim umyśle, tym szybciej objawi się w twojej zewnętrznej rzeczywistości. Jednak samo wierzenie nie wystarczy, konieczne jest głębokie i autentyczne internalizowanie tej wiary. Często sabotujemy siebie wątpliwościami i ukrytymi lękami, które ograniczają nasz potencjał manifestacji. Dlatego ważne jest, aby wyzwać te ograniczające przekonania, zastępując je potężnymi afirmacjami, które wzmacniają twoją zdolność przyciągania tego, czego pragniesz. Rozpocznij każdy dzień powtarzając afirmacje takie jak: jestem w stanie spełnić swoje marzenia, przyciągam możliwości dla mojego rozwoju lub zasługuję na życie moich marzeń. Te afirmacje pomagają kształtować twoją rzeczywistość, wzmacniając wiarę, że wszystko jest możliwe. Robiąc to, tworzysz solidną podstawę pewności siebie i optymizmu, niezbędną do każdego procesu manifestacji. Joe Dispenza często przypomina nam, że mózg nie rozróżnia prawdziwego doświadczenia od intensywnie wyobrażonego. Dlatego wizualizując życie swoich marzeń z wszystkimi szczegółami, w rzeczywistości programujesz swój mózg, aby uwierzył, że to już jest częścią twojej rzeczywistości. Jeśli widzisz siebie jako osobę odnoszącą sukcesy, przyciągającą obfitość i radość, twój mózg zaczyna szukać dowodów, które potwierdzają tę wiarę, wpływając na twoje decyzje, zachowania i, w konsekwencji, twoją rzeczywistość. Więc następnym razem, gdy poczujesz wątpliwość lub niepewność, pamiętaj, że moc wiary jest pierwszym krokiem do transformacji twojego życia. W końcu, wierzenie to pierwszy krok do osiągnięcia celu. Sposób, w jaki zaczynasz dzień, określa ton dla wszystkiego, co następuje. Włączenie codziennych praktyk wizualizacji i wdzięczności jest kluczowe dla dostosowania swojej energii do swoich pragnień. Po przebudzeniu, zanim jeszcze wstaniesz z łóżka, zamknij oczy i wizualizuj swój idealny dzień, jakbyś już żył życiem swoich marzeń. Wyobraź sobie, że wykonujesz swoje zadania z łatwością, otrzymujesz dobre wiadomości i pozytywnie interakcjonujesz z innymi.
Poczuj wdzięczność za te doświadczenia, nawet jeśli jeszcze się nie wydarzyły. Ta prosta, ale potężna praktyka reprogramuje twój umysł, aby szukał i przyciągał sytuacje, które są zgodne z tą wizją. Wdzięczność z kolei wzmacnia tę pozytywną częstotliwość, amplifikując twoją zdolność przyciągania tego, czego pragniesz. Ponadto, wyrażając codziennie wdzięczność, wysyłasz wyraźny sygnał do wszechświata, że doceniasz to, co już masz, otwierając drogę do przyjęcia jeszcze więcej. To jak sadzenie nasion, które, podlewane wdzięcznością, rosną i kwitną w nowe możliwości i błogosławieństwa. Poświęć kilka minut każdego ranka na wypisanie trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Może to być coś prostego, jak powietrze, które oddychasz, lub coś bardziej znaczącego, jak wsparcie przyjaciela. Ważne jest, aby ta praktyka stała się nawykiem, ponieważ im bardziej koncentrujesz się na pozytywnych aspektach swojego życia, tym więcej pozytywnych rzeczy przyciągniesz. Praktyka wdzięczności nie tylko podnosi twój duch, ale także dostosowuje twój umysł do postrzegania świata z optymizmem i nadzieją. Aby uczynić te praktyki jeszcze skuteczniejszymi, rozważ stworzenie przestrzeni dedykowanej twojemu porannemu rytuałowi, gdzie możesz połączyć się z sobą i swoimi celami. Mały kącik w twoim pokoju, z dziennikiem wdzięczności, świecą lub kadzidłem, może być wystarczający. To moment, aby się skupić, przypomnieć sobie, co jest ważne i wzmocnić wizję, którą masz dla swojej przyszłości. Z biegiem czasu, te codzienne praktyki nie tylko staną się naturalną częścią twojej rutyny, ale również będą paliwem, które potrzebujesz, aby kontynuować dążenie do swoich marzeń. To inwestycja w siebie, która przyniesie cenne zyski w postaci jaśniejszego umysłu, bardziej wdzięcznego serca i życia bardziej zgodnego z twoimi pragnieniami. Wyzwania i wątpliwości są nieuniknione podczas drogi do manifestacji swoich marzeń. Stanowią część procesu, testując twoją determinację i siłę woli. Gdy napotykasz trudności, łatwo jest popaść w pułapkę zniechęcenia i wątpliwości. Jednak to właśnie w tych momentach twoja wiara w marzenia musi się wzmocnić. Traktuj wyzwania jako możliwości wzrostu, jako testy, które życie stawia przed tobą, aby sprawdzić, czy naprawdę jesteś zaangażowany w swoją wizję. Każda przezwyciężona przeszkoda to krok bliżej do życia, które pragniesz. Uwierz, że te trudności są tam, aby pomóc ci wzrosnąć, nauczyć się cennych lekcji i stać się osobą, która jest w stanie żyć życiem swoich marzeń. Na przykład, wyobraź sobie, że pracujesz nad manifestowaniem sukcesu w biznesie, ale nagle napotykasz finansowy problem. Pierwsza reakcja może być zniechęcająca, ale to właśnie w tym momencie musisz zmienić swoją perspektywę. Zamiast traktować problem jako znak porażki, potraktuj go jako możliwość dostosowania swojej strategii, nauczenia się czegoś nowego i wzmocnienia swojego zaangażowania w marzenie.
Użyj wdzięczności, aby utrzymać pozytywne nastawienie, bądź wdzięczny za lekcję, którą przyniosło wyzwanie, za odporność, którą rozwijasz i za klarowność, którą zdobyłeś, stawiając czoła trudnościom. Tego rodzaju mentalność nie tylko pomaga przezwyciężać wyzwania, ale także wzmacnia twoją zdolność do dalszego wierzenia i przyciągania tego, czego pragniesz. Pamiętaj, że to w momentach trudności moc manifestacji staje się najbardziej widoczna. Kiedy wszystko wydaje się być przeciwko tobie, ale utrzymujesz niezachwianą wiarę, udowadniasz sobie i wszechświatowi, że jesteś zaangażowany w realizację swoich marzeń. Skup swoją uwagę na większej wizji i używaj wyzwań jako trampolin, a nie barier. Przezwyciężając każdą przeszkodę, wzmacniasz swój umysł, udoskonalasz swoje cele i zbliżasz się coraz bardziej do życia, które pragniesz. A co najważniejsze, uczysz się, że chodzi nie tylko o osiągnięcie końcowego celu, ale o osobisty rozwój, który zachodzi w trakcie drogi. To jest prawdziwe zwycięstwo. Środowisko, w którym się znajdujesz, odgrywa kluczową rolę w manifestacji twoich marzeń. Otaczanie się osobami, które wspierają i wierzą w twoją wizję, jest niezbędne, aby utrzymać wysoką energię i wzmocnić swoje przekonania. Wpływ środowiska jest potężny, dlatego ważne jest, aby starannie wybierać ludzi i miejsca, z którymi masz do czynienia. Jeśli jesteś otoczony negatywnością lub sceptycyzmem, może być trudno utrzymać wiarę i entuzjazm. Jednak gdy otaczasz się osobami, które dzielą twoją wizję lub które już osiągnęły to, czego pragniesz, ta pozytywna energia rozprzestrzenia się i wzmacnia twoje przekonanie, że twoje marzenia są możliwe. Pamiętaj, energia, którą przyciągasz i emitujesz, jest bezpośrednio wpływana przez środowisko, które wybierasz dla siebie. Wyobraź sobie na przykład, że chcesz przyciągnąć większą obfitość finansową. Otaczanie się osobami, które mają mentalność obfitości, które mówią o możliwościach i które widzą pozytywne strony sytuacji, może całkowicie zmienić sposób, w jaki myślisz. Takie osoby mogą dzielić się spostrzeżeniami, oferować wsparcie i inspirować cię do dalszego wierzenia we własne możliwości. Z drugiej strony, jeśli spędzasz czas z osobami, które nieustannie narzekają na brak pieniędzy lub mają negatywne spojrzenie na gospodarkę, ta mentalność może zacząć wpływać na ciebie. Dlatego ważne jest, aby mądrze wybierać, z kim spędzasz czas i gdzie inwestujesz swoją energię. Przyciągaj do swojego życia środowiska, które rezonują z twoimi pragnieniami, a manifestacja stanie się dużo bardziej płynna. Tworzenie wspierającego środowiska nie oznacza tylko wyboru osób wokół siebie, ale także miejsc, które odwiedzasz i treści, które konsumujesz. Oglądaj filmy, czytaj książki i uczestnicz w społecznościach, które promują rozwój osobisty i pozytywne nastawienie. Uczestnictwo w wydarzeniach, kursach lub grupach, które mają podobne cele, może być doskonałym sposobem na utrzymanie inspiracji i motywacji. Kiedy angażujesz się w środowiska, które wibrują na tej samej częstotliwości co twoje marzenia, twój umysł naturalnie dostosowuje się do tej nowej rzeczywistości, ułatwiając utrzymanie się na właściwej ścieżce.
Połączenie wszystkich tych wpływów tworzy sieć wsparcia, która pomoże ci iść naprzód, nawet gdy pojawią się wyzwania. Pamiętaj, że jesteś odbiciem środowiska, w którym żyjesz. Wizualizacja życia swoich marzeń to tylko część procesu manifestacji. Druga połowa obejmuje działanie, i to nie byle jakie działanie, lecz działania inspirowane. Gdy zaczynasz działać zgodnie z wizją, którą masz dla swojego życia, wszechświat odpowiada możliwościami i synchronicznościami, które pomagają ci posuwać się naprzód. Ważne jest jednak, aby zrozumieć, że nie chodzi o działanie impulsywne lub wymuszone, ale o podejmowanie kroków, które naprawdę rezonują z twoją intuicją i celami. Te inspirujące działania mogą być małe, takie jak wykonanie ważnego telefonu, zapisanie się na kurs lub po prostu zmiana codziennej rutyny na coś, co bardziej pasuje do tego, co chcesz manifestować. Każdy krok w tym kierunku, choćby najmniejszy, tworzy momentum, które przyciąga jeszcze więcej możliwości do twojego życia. Na przykład, jeśli wizualizujesz życie, w którym pracujesz w wymarzonej pracy, inspirującym działaniem może być poświęcenie czasu na rozwijanie swoich umiejętności lub poszukiwanie nowych możliwości networkingowych. To nie tylko dopasowuje twoją energię do twojego celu, ale także stawia cię na ścieżce przyciągania dokładnie tego, czego pragniesz. Pamiętaj, że wszechświat odpowiada na twoją energię, a podejmując działania zgodne z twoimi marzeniami, pokazujesz wszechświatowi, że jesteś gotów na przyjęcie tego, co pragniesz. Kluczem jest pozostanie otwartym i czujnym na nadarzające się możliwości, ponieważ często pojawiają się one w sposób niespodziewany. Nie lekceważ mocy małych codziennych działań, są one fundamentem budowy życia, które chcesz stworzyć. Praktyczną radą jest stworzenie listy małych działań, które możesz wykonywać codziennie, aby zbliżyć się do swojego marzenia. Może to być coś prostego, jak medytacja przez kilka minut, nauka czegoś nowego lub nawet wizualizacja swojego celu przez kilka minut przed snem. Kiedy wykonujesz te działania, zauważ, jak rośnie twoja pewność siebie, jak rzeczy zaczynają płynąć łatwiej i jak możliwości zaczynają pojawiać się naturalnie. Podejmowanie działań, gdy jest ono inspirowane i zgodne z twoimi pragnieniami, jest tym, co przekształca myśli i marzenia w rzeczywistość. Dlatego kontynuuj wizualizowanie, wiarę i działanie. Ta kombinacja jest niezawodna w przyciąganiu wszystkiego, czego pragniesz. W centrum każdej udanej manifestacji znajduje się miłość do siebie i postrzeganie własnej wartości. Kiedy kochasz siebie i doceniasz siebie, wysyłasz do wszechświata jasny komunikat: zasługuję na to, co najlepsze. To tworzy solidną podstawę do przyciągania tego, czego pragniesz, ponieważ wibrujesz na częstotliwości zasługiwania i obfitości. Często ludzie mają trudności z manifestowaniem swoich marzeń, ponieważ na pewnym poziomie nie wierzą, że są godni ich otrzymania. Dlatego pielęgnowanie głębokiej miłości do siebie jest kluczowe.
Oznacza to traktowanie siebie z czułością, respektowanie swoich granic i przypominanie sobie, że jesteś wystarczający dokładnie taki, jaki jesteś. Kiedy doceniasz siebie, życie odpowiada doświadczeniami, które odzwierciedlają tę wartość. Aby pogłębić tę praktykę, poświęć codziennie czas na dbanie o siebie w sposób intencjonalny. Może to być poprzez relaksującą kąpiel, uprawianie ulubionego hobby lub po prostu poświęcenie kilku minut na refleksję nad swoimi osiągnięciami i cechami. Te małe działania nie tylko zwiększają twoją samoocenę, ale także wzmacniają przekaz do wszechświata, że jesteś gotów na przyjęcie wszystkiego, czego pragniesz. Pamiętaj, miłość do siebie to nie egoizm, to podstawa pełnego i satysfakcjonującego życia. Kiedy kochasz siebie i wierzysz w swoją wartość, naturalnie przyciągasz sytuacje i osoby, które potwierdzają i wzmacniają to uczucie. Autowartość to potężny magnes dla obfitości i sukcesu. Ponadto, praktyka współczucia do siebie jest kluczowa w trakcie tej podróży. Będą dni, kiedy poczujesz się niepewnie lub kiedy rzeczy nie pójdą zgodnie z planem. W takich chwilach ważne jest, aby traktować siebie z taką samą życzliwością, jaką ofiarowałbyś bliskiej osobie. Unikaj surowej samokrytyki i zamiast tego uznaj, że wszystkie wzloty i upadki są częścią procesu wzrostu. Akceptując i kochając siebie bezwarunkowo, nie tylko wzmacniasz swoją odporność, ale także utrzymujesz wysoką wibrację, przyciągając w ten sposób wszystko, co pozytywne i pożądane. Pamiętaj, że jesteś źródłem całej obfitości i radości, którą pragniesz doświadczyć. Kochaj siebie najpierw, a reszta przyjdzie naturalnie. Utrzymywanie obecności i świadomości w chwili jest potężną umiejętnością, jeśli chodzi o manifestację. Często ludzie gubią się w obawach dotyczących przyszłości lub żalach za przeszłość, co rozprasza energię, którą mogliby wykorzystać do przyciągania tego, czego pragną. Praktyka uważności, czyli pełna uwaga, polega na byciu całkowicie obecnym w teraźniejszości, świadomym swoich myśli, uczuć i otoczenia. Dzięki temu stajesz się bardziej wrażliwy na sygnały i synchroniczności, które wszechświat umieszcza na twojej drodze, prowadząc cię ku twojemu wyższemu celowi. Bycie obecnym nie oznacza ignorowania swoich marzeń, lecz zaufanie, że każda chwila jest ważnym elementem w drodze do ich osiągnięcia. Aby rozwijać tę obecność, zacznij wprowadzać małe praktyki uważności do swojej codziennej rutyny. Może to być coś tak prostego, jak zwracanie uwagi na swój oddech przez kilka minut lub spacerowanie z uwagą na dźwięki i wrażenia wokół ciebie. Te chwile połączenia z teraźniejszością pomagają uspokoić umysł, zredukować lęk i otworzyć przestrzeń na nowe inspiracje. Kiedy jesteś świadomy chwili obecnej, stajesz się także bardziej zdolny dostrzegać subtelne możliwości pomysłu, który pojawia się znikąd, osoba, którą spotykasz przypadkiem i która ma rozwiązanie, którego szukałeś, czy też wgląd, który sprawia, że wszystko zaczyna się układać. Bycie obecnym to jak dostosowywanie ostrości soczewki, nagle wszystko staje się jaśniejsze, a elementy zaczynają się łączyć. Jednym z największych darów uważności jest zdolność doceniania drogi, a nie tylko celu.
Bycie obecnym pozwala znaleźć radość w drobnych rzeczach w procesie tworzenia, w odkryciach podczas podróży, a nawet w lekcjach z wyzwań, które się pojawiają. To nie tylko sprawia, że życie staje się bogatsze i bardziej satysfakcjonujące, ale także podnosi twoją wibrację, co z kolei przyciąga więcej pozytywnych doświadczeń do twojego życia. Rozwijając uważność, mówisz wszechświatowi, że jesteś otwarty i gotowy na to, co najlepsze i że jesteś zaangażowany w przeżywanie każdego momentu w pełni. Więc weź głęboki oddech, połącz się z teraz i pozwól, aby życie płynęło przez ciebie, naturalnie prowadząc cię do realizacji twoich największych pragnień. Wkład w innych w znaczący sposób jest jednym z najpotężniejszych sposobów na dostosowanie się do obfitości. Kiedy wykorzystujesz swoje talenty i dary, aby przynieść korzyści światu wokół ciebie, tworzysz cykl pozytywnej energii, który wraca do ciebie na różne sposoby. Akt służby, czy to poprzez pracę wolontariacką, wsparcie emocjonalne dla przyjaciela, czy nawet dzielenie się swoją wiedzą, nie tylko podnosi twoją wibrację, ale także rozszerza twoje pole wpływu. Skupiając się na tym, jak możesz pomóc innym, naturalnie przyciągasz możliwości i połączenia, które są zgodne z twoimi pragnieniami. To jeden z sekretów manifestacji obfitości: im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz. Pomyśl na przykład o postaciach takich jak Oprah Winfrey, która przez całą swoją karierę wykorzystywała swoją platformę, aby inspirować i podnosić miliony ludzi. Jej wkład nie tylko przemienił życie niezliczonych osób, ale także przyciągnął jeszcze więcej sukcesów i możliwości. Ten przykład ilustruje, że przyczyniając się do dobrostanu innych, łączysz się z większą energią, która naturalnie przyciąga obfitość do twojego życia. Nie musi to być coś wielkiego, czasami małe akty dobroci i hojności mają ogromny wpływ. Kluczem jest utrzymanie otwartego serca i gotowości do służenia, ufając, że wszechświat zawsze zwróci to, co dajesz, często pomnożone. Dlatego zacznij zadawać sobie pytanie, jak mogę dzisiaj przyczynić się? Może to być uśmiech szczery, pomoc osobie w potrzebie lub podzielenie się swoją wiedzą z tymi, którzy mogą z niej skorzystać. Kiedy uczynisz wkład codzienną praktyką, nie tylko tworzysz lepszy świat, ale także dostosowujesz się do energii obfitości. Ta praktyka podnosi twoją wibrację, łączy cię z osobami i możliwościami, które są w zgodzie z twoimi pragnieniami i, co najważniejsze, przynosi głębokie poczucie celu i satysfakcji. Służenie innym jest jednym z najprostszych sposobów na manifestowanie życia swoich marzeń, ponieważ wprowadza cię w stały rytm dawania i otrzymywania, który podtrzymuje całe stworzenie. Osobista transformacja to proces ciągły, a im bardziej dostosowujesz się do swojej wizji, tym bardziej ewoluujesz. Naturalne jest, że w trakcie tej podróży twoje cele i pragnienia mogą się dostosowywać, ponieważ każde nowe doświadczenie przynosi nową perspektywę.
Jest to istotna część procesu manifestacji zrozumienie, że zmiana jest nie tylko nieunikniona, ale konieczna dla wzrostu. Każdy etap drogi oferuje nowe możliwości do dopracowania wizji i zbliżenia się do życia, które pragniesz. Prawdziwa transformacja nie dzieje się z dnia na dzień, ale budowana jest poprzez małe zmiany i ciągłe dostosowania, które z czasem mają znaczący wpływ. Jedną z praktyk, która może pomóc w tym procesie, jest okresowe przeglądanie swoich celów i intencji. W miarę jak rośniesz i ewoluujesz, ważne jest, aby ponownie ocenić, czego naprawdę pragniesz i dostosować swój fokus. Może się okazać, że coś, co było dla ciebie ważne w przeszłości, już nie rezonuje, lub że nowe pragnienie pojawiło się i teraz potrzebuje twojej uwagi. Utrzymując elastyczność i otwartość na zmiany, pozwalasz, aby twoje życie rozwijało się w sposób bardziej autentyczny i zgodny z twoim prawdziwym ja. Ta gotowość do ewolucji to to, co utrzymuje przepływ manifestacji żywy i aktywny w twoim życiu. Dodatkowo, ważne jest, aby praktykować cierpliwość wobec samego siebie w trakcie tej podróży transformacji. Będą chwile wątpliwości, wyzwań i spowolnienia, i jest to część procesu. Zamiast się frustrować, wykorzystaj te chwile do refleksji nad tym, jak daleko już zaszedłeś i do dostosowania swojego kierunku, jeśli to konieczne. Podróż manifestacji to przede wszystkim podróż odkrywania samego siebie. Im bardziej poznajesz siebie i dostosowujesz się do swojej prawdziwej istoty, tym łatwiej życie twoich marzeń staje się rzeczywistością. Pamiętaj, że wszechświat zawsze działa na twoją korzyść, a każdy krok, choćby najmniejszy, przybliża cię do twoich celów. Kontynuuj wiarę, wizualizację i transformację, życie twoich marzeń manifestuje się krok po kroku. Teraz, gdy zanurzyłeś się w ten potężny proces manifestacji, pytam, na co czekasz, aby zacząć przekształcać swoje życie? Działaj, jakbyś już żył w marzeniu, które tak pragniesz. Wszechświat odpowiada na energię, którą emitujesz, a ta energia zaczyna się od twoich przekonań i codziennych działań. Siła jest w twoich rękach, a raczej w twoim umyśle i sercu. Nie pozwól, aby strach czy wątpliwości powstrzymały cię od podjęcia następnego kroku. W końcu jesteś tylko myśl, działanie, od życia, które pragniesz. Więc dlaczego nie zacząć teraz? Jeśli jesteś gotów na zmianę, aby przyciągnąć obfitość, na którą zasługujesz, zapraszam cię do subskrybowania kanału. Podziel się w komentarzach słowem kluczowym, które najbardziej rezonowało z tobą w tym wideo i użyj go jako bodźca do manifestacji swojej prosperity. Włącz powiadomienia, aby kontynuować tę podróż odkrywania samego siebie i transformacji. Razem stworzymy życie naszych marzeń, bo uwierz, zasługujesz na to wszystko i jeszcze więcej.